Ale chamstwo. E, dobra, w sumie to tak, odcinek się nie nagrywał. E, mieliśmy... Poszliśmy do tablicy z ogłoszeniami, wzięliśmy kilka e, zleceń na, gargu, na gargulce. Mieliśmy tam wygrać w, w karty i później z jakimś magiem. E, o, kupiliśmy w ogóle jakiś schemat rynsztunku bratobójcy za pięć tysięcy, jakaś mega super kozacka zbroja i trzeba ją teraz stworzyć. No i siłowaliśmy się na rękę z Numą, Numa oszukiwał, powiedzieliśmy mu, mu, że oszukuje, wygraliśmy z nim. A teraz wbiliśmy do... Do, do, do... Nilfgaardzkiego obozu, zabiliśmy tutaj wszystkich i znaleźliśmy Triss, która powiedziała, że powstała loża i loża stoi za zabójstwem, za zabójstwem królów i że nie mówili jej o tym zabójstwie. I w ogóle to jak Leto ją porwał, to że z nim normalnie rozmawiał i powiedział jej, że,
Ci Nilfgaardczycy to twoje dzieło?
Zbyt ślepo ufali swojemu dowódcy.
Ty ich wszystkich zabiłeś?
Sami się nie pozarżnęli.
że loża go wynajęła. W ogóle tutaj jest jakieś przejście i chciałbym z niego skorzystać i zobaczyć, co tutaj jest. Tak, drzwi zamknięte. Hmm. Chyba że ktoś tutaj będzie miał klucz, żeby tam wejść. Hmm? Bo w sumie było to by dosyć słabe, jakby tam nie było wejścia. Bo tutaj z tyłu widzę jakąś skrzyneczkę, no tak, ale jej nie przeszukam. Hmm. Chyba że tutaj będzie jakiś kluczyk. No oczywiście, że nie. Tego ardem nie otworzymy. Dobra, walić, uciekamy stąd. dziewięćdziesiąt procent, że gargulce biorą się stąd. Jak tutaj, jak tutaj bym wszedł, to bym wykonał questa na gargulce.
Rozdzielmy się.
Reszta loży na pewno o tym pamięta.
Drugi raz nie dam się skompresować.
Niektóre czarodziejki zdziwią się na twój widok.
Nie martw się. Poradzę.
Dobrze.
Wejdź na obrady. E, może nie. No to tak, jakie mam tutaj fajne questy do wykonania, bo chciałbym wykonać coś fajnego. Na gargulce, dowiedz się, nie. Zająć partnerów do gry w Loc Muinne i wygraj z nimi. Można to zrobić. Lilie i żmije, poznaj losy Busiego na... Następnie poznaj z Natalisem. Ty no, gdzieś tam mamy iść. No tego questa będzie można na pewno wykonać. Poznaj z szantażystami, zanim dopadnie ich łowczy Kimbolta. A spróbujmy, zobaczmy jak to jest daleko. No dobra, za daleko, to może jednak nie. Mm, posłaniec, spotkaj się z Eldrichem. Gdzie to jest? To jest też w sumie dosyć daleko, no to może... Może zróbmy pokerową twarz. Gdzie to jest? Nieważne, to posłaniec. Idźmy do posłańca. I zobaczmy, co on ma nam do powiedzenia. Czy to będzie jakieś info, które nas zaskoczy? Czy może coś, co jest powszechnie wiadome?
Barbarzyńca.
I jak się stąd uciekało? Hm.
Dzień dobry.
Bo nie pamiętam. Gdzie jest wyjście? Halo, gro? Nie mów, że tutaj utknąłem. <laughs> No w sumie to wygląda jak środek, jak środek miasta. Więc wydaje mi się, że jakbyśmy poszli gdzieś tutaj, to prawdopodobieństwo byłoby duże na to, że żeby mógł stąd uciec. No nie, no oczywiście, że nie. Mhm, drzwi zamknięte. Eee, wszystkie drzwi pozamykane. Więc na pewno uda nam się stąd uciec. Okej, Loc Muinne. Eee, zarobiście. The fuck?
Niechby ty? Niechby ty?
Po co tutaj chodzi?
Gdzie my jesteśmy? Gdzie my trafiliśmy? Co to jest za dziwne coś?
Za stary na to jestem.
Mhm, i te drzwi są zamknięte, czyli... Czyli dalej nie przejdziemy. Nie mamy absolutnie nic teraz do wykonania. W lochach, w katakumbach. I znaleźliśmy jakąś zbroję wranów. Skąd my mamy zbroję i sit? Aha, i jakiegoś Drade'a? Zbroja wranów, żywotność plus czterdzieści, zbroja plus trzydzieści. Za dużo tego wszystkiego. Pokaż mi ten może zbroję bratobójcy. Bo chciałbym zobaczyć, czy może ona będzie lepsza. Pancerz bratobójcy plus czterdzieści. Okej, a to plus trzydzieści. No, czyli pancerz bratobójcy jest najlepszy. Ym, mam jakiś schemat. Więc prawdopodobnie, znaczy schemat, notatkę, więc prawdopodobnie możemy z nim porozmawiać.
Niechby ty?
Albo i nie. Chyba żeby przeczytać tą notatkę, którą dostaliśmy. Nie dostaliśmy żadnej notatki, no tak, to był, to był schemat. Mhm. Chyba żeby z jakimś czarodziejem porozmawiać? Może on będzie coś wiedział? <laughs> Ja już nic nie wiem. Ja już nic nie chcę wiedzieć. Czy żeby wyjść, musimy iść przed siebie?
Ech, wojacy!
Prawdopodobnie nie. Gdzie my jesteśmy znowu?
Co to jest? O co tutaj chodzi? Czemu tyle zagadek jakichś dziwnych? Czyżby tamte lochy doty- dotyczą tego miejsca? Czy mamy znaleźć tutaj rozwiązania problemów tamtego pana? Czemu tutaj są smocze łuski? Czemu mamy notatki Filipy Ejhart? A, jeden, jeden, dwa... Okej. Czy my jesteśmy w mieszkaniu Filipy? Czy mamy coś tutaj jeszcze zrobić? Czemu to jest kolejne wejście do katakumb? Bo to są chyba katakumby, nie? Nie wiem. Kanały, no tak. Czemu to jest kolejne wejście do kanałów? Czemu ono jest otwarte? Czy będziemy mogli kupić gdzieś język trolla? To też jest dosyć ważne pytanie. Bo trolla nie ubijemy. Raczej już e, wszystkie trolle um, oszczędziliśmy. O. I co my mamy zrobić u góry? Czy my tam mamy używać znaków? Bo mamy notatkę i nic poza tym. <gasps> Mamy zapalać świece, no tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy. No to nie wiem, można by w to. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. To daj mi igni. I co? Mogę zrobić sobie kół? Nie. Nie zapalę tak tego. Jak ja mógłbym to zapalić? No to jest pytanie.
Chyba żeby do, do tego podejść tak normalnie i będę miał możliwość zapalenia. Albo i nie? No, żeż dupa. No może dostaniemy jakieś krzesiwo. Na razie sejwik i uciekamy stąd. Bo nic nie mogę zrobić. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu nic nie mogę zrobić. Niby mam igni.
Powiadam wam, zarzućcie magię!
Niby powinienem móc igni zapalić świeczkę, no ale nie mogę.
Biały Wilk. Nie mogę się nadziwić.
No tutaj też wyjścia nie ma. Tam przejście jest zamknięte. No tutaj niby jest jakaś temerska flaga, czy to oznacza wyjście? E, oczywiście, że nie. A jednak, ej, to jest wyjście. Wow. Ale się nam poszczęściło. Tum, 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 tum.
Doigrasz się. To ty? Królobójca.
Pamiętaj, alchemiku młody, wlewaj zawsze kwas do wody.
No myślałem, że ten gościu jest kupcem, no a tutaj się okazuje, że nie, on cały, całe dnie śpi pijany.
Woda także gasi wapno.
Czyli żadnego kupca tutaj nie znajdziemy. No, czyli nikt nam nie sprzeda języka trolla, przynajmniej na razie, przynajmniej w tej lokacji.
Królobójca. Aldrich? Baron Kimbolt powiedział, że wskażesz mi Hieronima La...
Jesteś w samą porę.
No tak, podążaj za Aldrichem. Czyżby niespodziewana zasadzka? Prawdopodobnie. Wydaje mi się, że w sumie ta Filipa może mieć język trolla w tej zamkniętej
Gdzie jest Lasz?
Spokojnie, zaraz powinien tu być.
skrzyni.
Spójrz, to... Zrobiłem swoje. Reszta należy do ciebie.
Mhm. No i co mam tutaj zrobić? Mam ich zabić, czy jak?
Śledzi nas! Zatrzymać go!
Stój, siwy! A jeżeli się nie zatrzymam? To ja ci kurwa pomogę. Nie wahaj się. Sam tego chciałeś.
Ach.
No to zarąbiście. Ja tu chciałem sobie z nimi porozmawiać. Oni mi nie dali, musiałem ich ubić. Teraz inny baron się na mnie wkurzy, inny będzie zadowolony. No tak, a tu jeszcze Nilfgaard. No to zarąbiście. No to chyba pomagamy dobremu baronowi. Bo Nilfgaardu nie lubimy.
Popróbuj naszej stali!
<clears throat> Możemy przejść dalej, gro? Bardzo bym cię o to prosił. E, dziękuję. Czy ten gościu przestał uciekać? Nie, dalej, dalej ucieka. On uciekać się nie przestanie. O, cutscenka? Zrobiliście.
Dosyć zabawy! Umrzesz tu i teraz!
On nawet buzi nie otwiera. Dobra, to jest dosyć przerażające. I co ja niby, <laughs> co ja mam niby tutaj zrobić? No, żeż dupa. Nie wiem, jakoś to wszystko obiec? Czy co, schować się tutaj? No też nie. Przecież on cały czas będzie uciekał, teleportując się. Chyba, żeby zostawić dla, dla niego ten Yrdenem um, pułapkę?
No tak, było trzeba zostawić tę pułapkę, oczywiście, że tak. A, szkło powiększające, korespondencja, schemat, szarpacz. Pokaż mi ten, tego szarpacza. Korespondencja, a jednak chcę zobaczyć szarpacza. Krakwa, śmierdziuch. Mamy dwa szarpacze, no tak. Ale za to coś na dole tutaj było bardzo fajnego, przyjemnego. I chciałbym to wykorzystać. No tak. Coś tutaj jest na ścianach. Mm. Zapisz stan gry. I teraz tak, tu jest jedno, tu jest drugie. Zobaczmy tą notatkę. Albo nie? Hrabia Marauel. Dobra, hra, hrabiego Marauela będzie trzeba zabić i tyle. Trzy polne myszy tańczą w kole o zmierzchu, gwiazdy są jak ziarno. Trzy polne myszy. Trzy polne myszy tańczą w kole o zmierzchu. Gwiazdy są jak ziarno. Chyba nie o to chodziło. E, czy te znaki są takie same? Prawdopodobnie. Trzy polne myszy tańczą w kole o zmierzchu, gwiazdy są jak ziarno. To jest jakiś taki dziwny znak. Tu jest taki i tu jest taki. Gwiazdy są jak ziarno. Trzy polne myszy tańczą w kole o zmierzchu. Hmm.
<gasps> Tutaj jeszcze coś było. I teraz wszystkie się ładnie palą. No. E, to tak. To może ta notatka Filipy nam pomoże. Bo w sumie tam też coś było, co nie? Oczywiście. Nie, notatka nam z niczym nie pomoże. Trzy polne myszy tańczą w kole o zmierzchu, gwiazdy są jak ziarno. Trzy polne myszy. Hmm. Które mo, która runa mogłaby przedstawiać trzy polne myszy? Trzy polne myszy. Trzy polne myszy. Chyba żeby jakoś tak? Nie wiem. Trzy polne myszy tańczą w kolo zmierzchu. Mózg kaczerba jest przedmiotem fabularnym? Okej.